Co za media, których właścicielem są niemieckie korporacje, właśnie krytykują
Przypadek. A kto powiedział, że to był przypadek?
przyszłą pierwszą damę,
Dziękujemy za wszystkie głosy, za wasze wsparcie.
że ubrała dwa razy tę samą sukienkę. Słuchajcie, czy wy uważacie, że to jest normalne, że jakaś pseudoekspertka twierdzi, że to jest skandal, to jest jakiś absurd, co ma kupować sobie na każde spotkanie coś nowego, bo media, które są związane z niemieckim kapitałem, będą krytykowały pierwszą damę? A słuchajcie, te same media, gdyby to była na przykład pani Trzaskowska, pewnie by powiedziały, że to świetnie, że to ekologicznie, że teraz tak się nosi, że teraz to jest oszczędność. No i właśnie dlatego, słuchajcie, na te wszystkie tytuły w mediach, w szczególności takich jak Onet i te wszystkie związane z tą grupą, naprawdę trzeba uważać.
To jest jakaś zorganizowana akcja?
Bo oni w taki sposób konkretny, zorganizowany wręcz, atakują jedną stronę po to, żebyście wy później mieli wrażenie, oj, że coś z nimi jest nie tak. Ale internauci są coraz bardziej na to odporni, bo mogą z różnych źródeł czerpać wiedzę i opinie.